Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Szybko przejdziemy do kalendarza makroekonomicznego. Dzisiaj mieliśmy ważne dane, mianowicie mieliśmy najpierw o godzinie 14:30 PKB ze Stanów Zjednoczonych. Oczekiwano, że PKB w ujęciu zanualizowanym wzrośnie o 3%, podczas gdy odczyt wyniósł 3,2%. Czyli dane były troszeczkę lepsze. Natomiast o godzinie 16 <clears throat> mieliśmy odczyt indeksu zaufania konsumentów. Tam żeśmy mieli odczyt znacznie lepszy. No i zaraz zobaczymy, jak to się odbiło na poszczególnych instrumentach. Najpierw jak zwykle rynek akcji. Na kontraktach na S&P 500 dzisiejsza próba przełamania tutaj tych spadków w rejonie 2,199 się nie udała. Rynek ruszył w górę, zaatakowaliśmy z kolei tutaj te opory. W krótkim terminie prawdopodobnie będziemy mieli jakieś cofnięcie, potem jeszcze należałoby spodziewać się kolejnego ruchu w górę, natomiast jeśli się okaże, że po raz kolejny, że próba przełamania na trwałe opory na poziomie 2,207 się nie uda, to rynek może ponownie tutaj ruszyć na południe. I teraz jak popatrzymy sobie na strukturę spadków, spadek, odbicie, spadek, odbicie, spadek. Mamy tu coś na kształt pięciofalowej struktury, z tym, że oczywiście trudno byłoby mówić o tym, że to jest pięciofalowa struktura, bo mamy tutaj zachodzenie na siebie poszczególnych fal. Czyli mamy jakiś obiekt znaczy podobny do pięciu fal, ale nie spełniający <clears throat> warunków. W związku z tym musimy tutaj poczekać na rozstrzygnięcie sytuacji. Albo była to tylko lokalna korekta i potem rynek ruszy w górę, <clears throat> albo po prostu nie uda się pokonać tych oporów i rynek ruszy ponownie w dół. Na rynku niemieckim sytuacja jest taka, że z tego dzisiejszego dołka doszło do odbicia. Tutaj mamy dosyć ważny dołek i teraz z kolei z tego szczytu widzimy, że mamy tę falę spadkową, falę pierwszą, drugą, trzecią. Tutaj to odbicie to może być fala czwarta, jeżeli nie uda się pokonać dołka fali pierwszej w korpusach świec, to wtedy będziemy mieli jeszcze możliwość zrobienia nowego dołka w ramach fali piątej. Po takiej dużej piątce wsparcie mamy na poziomie 10,480, można byłoby spodziewać się na jakieś poważniejsze odbicie. Na polskim rynku dzisiaj niewielka zmiana. Mamy tutaj niewielką rozpiętość między minimum i maksimum. Wydaje się, że w trochę dłuższej perspektywie, jeśli rynek amerykański dalej by spadał, tutaj też moglibyśmy mieć ruch w dół. Teraz euro-dolar. Na wykresie euro-dolara dane z godziny 14:30 przełożyły się na niewielkie spadki. Nie udała się próba przełamania tutaj tego bardzo ważnego dołka. I potem żeśmy mieli znacznie lepsze dane o godzinie 16. Widać, że i jedne, i drugie dane, które były lepsze, wcale nie doprowadziły do tego, że dolar się umocnił, czyli na wykresie euro-dolara mielibyśmy spadki euro względem dolara. Mamy wręcz odwrotną sytuację. W związku z tym to również wskazuje na to, że spadki z poziomu 1,13 Tutaj 9 listopad. Do tego dołka są już naprawdę bardzo dużą przeceną euro względem dolara i nawet przy tych dobrych informacjach odnośnie dolara nie ma tutaj siły do tego, żeby doszło do jakichś poważniejszych zmian w postaci tego, że pogłębimy tutaj ostatni dołek na poziomie 1,0520. Gdybyśmy mieli sytuację taką, że jesteśmy gdzieś bardzo blisko jakiegoś ważnego oporu i na przykład bylibyśmy tutaj na wykresie euro-dolara i tutaj pojawiłyby się lepsze dane dla dolara, no to można byłoby spodziewać się tego, że bliskość oporu i kombinacja oporu i lepszych danych doprowadziłaby do spadku. Ale mamy sytuację odwrotną, bo jednak jesteśmy po sporym spadku, bardzo blisko bardzo ważnych długoterminowych wsparć między 1,0480 i 1,0520 i pomimo tego, że mamy lepsze dane, rynek nie chce spadać. Więc to jest zapowiedź tego, że w perspektywie najbliższych dni, jeżeli pojawi się nowy dołek, to rynek powinien mocniej ruszyć w górę, moglibyśmy wrócić do poziomu nawet gdzieś około 1,08. To jest perspektywa kilkusesyjna, czy też nawet wielosesyjna. Decyzja Fedu będzie dopiero 14 grudnia, do tego czasu mamy jeszcze bardzo dużo dni tradingowych, więc tutaj naprawdę dużo się może wydarzyć. I oczywiście nie powinniśmy patrzeć na to w ten sposób, że jeśli nawet mamy 90 czy nawet ponad 90% szans na to, że stopy procentowe w Stanach zostaną podniesione, to musi to automatycznie oznaczać wzrost kursu dolara, czyli na wykresie euro-dolara spadek kursu euro, gdyż i tak już kurs euro względem dolara bardzo mocno spadł, więc na to trzeba zwracać uwagę. 14 grudnia będziemy mieli specjalne szkolenie trading na żywo na rozgrzanym rynku po decyzji Fed. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj w perspektywie krótkoterminowej możliwy byłby atak na te opory w rejonie około 4,21. Wtedy kiedy euro-dolar wracałby na poziom 1,0520, czy też ustanawiał nowy szczyt. Potem w dłuższej perspektywie, tu w zależności od tego, czy zostanie przekroczony ten szczyt, czy nie, załóżmy, że nie, w dłuższej perspektywie można byłoby oczekiwać na mocniejszy ruch w dół, natomiast potem w jeszcze dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się wzrostów. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie złota. Na złocie w krótkim terminie, w kilkusesyjnym terminie możliwy kolejny dołek, dopiero potem <clears throat> odreagowanie. Ten ruch wzrostowy powinien być skorelowany z tym, co się będzie działo na wykresie euro-dolara. No i teraz przejdźmy jeszcze do sytuacji na wykresie cen ropy. Na wykresie cen ropy mamy tutaj zejście <clears throat> do tego ostatniego dołka na poziomie 45,15.
Widzimy, że struktura wzrostu z tego dołka do tego szczytu to jest tylko wzrostowa trójka. Już żeśmy nawet przekroczyli <clears throat> nieznacznie tutaj ten bardzo ważny poziom wsparcia. Możliwe, że będzie to jakieś odbicie. Najprawdopodobniej będzie korekcyjnie, potem rynek może pójść ponownie w dół. I teraz przejdźmy do sytuacji na wykresie w dłuższej perspektywie. Weźmy sobie świece 4-godzinne. Tutaj z tego dołka też pojawiła się podwzrostowa trójka. Więc w dłuższej perspektywie po przebiciu tutaj tego wsparcia w rejonie 45,15 i również tutaj tych dołków, z tym, że te dołki tak naprawdę są o dolar niżej, bo tutaj w tym miejscu, gdzie zaznaczył ten wykres na żółto, mamy już nową serię kontraktów, która była notowana o 1 dolar wyżej niż poprzednia seria. No i w efekcie w dłuższej perspektywie moglibyśmy nawet wrócić na te wsparcie między 43,50 a 42. No i jutro mamy OPEC, więc bardzo ciekawa będzie sytuacja. Prawdopodobnie o 16 poznamy informacje, ale czasami też zdarzają się takie sytuacje, że mamy jakieś przecieki i z tych przecieków już inwestorzy próbują wyciągnąć wnioski, co się może dalej dziać z ropą. Jeżeli będziemy mieli porozumienie odnośnie <clears throat> zamrożenia czy też obniżenia limitów wydobycia, można byłoby oczekiwać na wzrosty. Jeśli jednak tego porozumienia nie będzie, <clears throat> najprawdopodobniej dojdzie do poważniejszych tutaj spadków, więc jutro trzeba bardzo uważać na ropę. Zresztą wczoraj z tego mocnego poniedziałkowego dołka mieliśmy silny ruch do góry, nieudana próba przebicia oporu, potem mocny ruch w dół, więc tutaj oczywiście tych okazji krótkoterminowych będzie bardzo dużo na wykresie cen ropy. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jak zwykle we wtorek o godzinie 18 na szkolenie omówienie sytuacji na najważniejszych, najciekawszych instrumentach. Do usłyszenia.